Witam serdecznie wszystkich hodowców. Dzisiaj tak dla przypomnienia wam powiem, pokażę o... Oczywiście nie chciałem zdejmować trofea z 15 roku, które wiszą na ścianie. No warto, lot dalekodystansowy, odległość prawie 1500 km. Lot z Paryża, proszę bardzo, dwa moje gołąbki wtedy przyszły po prostu w konkursie. Nie pamiętam już po ilu dniach, ale naprawdę świadczy to o wielkiej wytrzymałości, determinacji, sile walki tych ptaszków, które pokonały tą arcytrudną trasę poprzez góry, poprzez parę państw, aby dotrzeć do Radomia. Także trofea wiszą nad łóżkiem, żeby pamiętać o tym osiągnięciu. No bo i takie gołębie mam w sumie. No bo wam powiem szczerze mówiąc, hodowcy, że no moje gołębie są bardziej takie na dalekie loty, dalekodystansowe. Nawet widać to po tych gołębiach, no to nie są takie ptaki, no szczerze mówiąc to nie są aż takie, wiecie, duże te gołębie, takie wiecie, jak na sprintery, takie jak na to mówią klinowe, to obecne rasy gołębi na krótki dystans. No moje gołębie są raczej takie, wiecie, no nie są za ciekawej budowy, wam powiem, no, ale wiecie, w głowie mają, no. Potrafią walczyć parę dni, potrafią wracać z olbrzymich odległości, po prostu potrafią wracać z olbrzymich odległości i to jest to, co cieszy, wiecie, no. Szczerze mówiąc, wam powiem szczerze, to w Krakowie na rynku nieraz ładniejsze gołębie widywałem, jak nieraz się patrzyło niż te moje, no nie? No ale niestety, no, też widać nieraz podczas wkładania, no nie, latam 20 lat, należę do związku, nieraz ktoś wkłada do kabiny, no nie, naprawdę piękne gołębie, piękne budowy, aż się oczy świecą do tych gołębi, no ale niestety ostatni raz już ich widzi, no bo te gołębie już niestety. Także wam powiem jeszcze raz, dla przypomnienia, no, pokażę jeszcze, bo wiele rzeczy wczoraj też nie dodałem, wam powiem odnośnie prowadzenia tej hodowli, wam powiem, pokażę jeszcze raz pucharek, wam pokażę jeszcze raz dla przypomnienia, ta samiczka, co w tym roku ta samiczka pstra, co uzyskała tą prędkość. Dziękuję bardzo kolegom za cenne wyliczenie, ile to jest kilometrów. Okazało się, że to jest, bo tu podana jest wartość w metrach na minuty, no to jest około 114 km na godzinę. Także przyjaciele, naprawdę pocisk. Pocisk. Ja tą samicę już nazwałem Ferrari. Jak dobry samochód, proszę bardzo. Zaraz wam ją jeszcze pokażę.
Naprawdę taką prędkość, o, to jest w dalszym ciągu, tak jak wczoraj siedziała na górze, ta pstra samiczka. Z lotu Turek, druga na oddział, szybkość 114, ponad 114 km na godzinę. Także no, szybkość rewelacyjna. Szybkość rewelacyjna, także gołąbki są, przyjaciele. Także oczywiście dziękuję Wam za subskrypcję, bo 2 dni temu mówiłem, żebyście mój kanał subskrybowali. Doszło 300 nowych subskrypcji. Myślę, że dojdzie więcej. Pamiętajcie, to nic Was nie kosztuje. Taka czerwona ramka subskrybuj, no nie? No bo żeby to było więcej tych wyświetleń, wiecie, no trzeba być... Cieszy mnie, że jesteśmy w jedności, że jesteśmy grupą po prostu w jedności wzajemnej, że po prostu subskrybujecie ten kanał. No ja nie jestem nastawiony szczególnie na jakieś tam subskrypcje bardzo, aż tak bardzo, no bo jakbym był, no to bym nagrywał takie filmiki bardziej światowe, do odbiorców bardziej wszechstronnych. No wtedy bym na przykład no jechał sobie samochodem, kamerkę włączył, no i wtedy każdy wchodzi, no nie, bo gdzie on jedzie, bo ciekawa wycieczka krajoznawcza. Albo bym żulowi jakiemuś wino kupił i go filmował, że wypije od razu wino, no nie. I wtedy bym miał tych wejść więcej i więcej subskrypcji. No ale to jest kanał taki typowo gołębiarski, dlatego to jest no trochę zawężona grupa odbiorców, bo tylko hodowcy w to wchodzą, także to jedno, no przypominam oczywiście o młódkach. W dalszym ciągu jeszcze są miejsca w zeszyciku. Proszę dzwonić, zamawiać. Młódeczki, cały ląk pierwszy w tym roku jest znowu do sprzedania, no bo ja mam gołębi za dużo. No a wiecie, no te hobby jest drogie, no tipesy, opieka, wszystko, no wiecie, no wszystko kosztuje, o, a teraz dom jeszcze buduję, no to wiecie, no jak to, kto budował dom, to wie, jakie to są pieniądze i z czym to się wiąże. Także pierwszy ląk młodych, wiecie, telefonik jak zwykle 698 903 990. Także dzwonić, zamawiać, przyjaciele, bo gołąbki są fajne. Ja 20 lat należę do związku w oddziale Radom, także gołębie mają wyniki i dalekodystansowe, tak jak widzieliście z Paryża, z Brukseli też raz dawałem. Ostatnie 2 lata nie dawałem, bo no szkoda trochę tych gołębi, no bo to jest no męczące te loty dalekodystansowe, no to jest taki trochę totolotek, wiecie, no bo to gołąb się musi zmierzyć z tyloma przeciwnościami podczas trasy, umieć zanocować, no też szczęścia musi mieć, no zanocuje źle, coś go zje, no to jest, no to co wraca, no cieszy oko, ale wam powiem, no dużo gołębi z takich lotów, no nie przychodzi jednak do domu, no mimo że dobre gołębie to są, no. Także przyjaciele, subskrypcje, 2, zamawiać młode, a jeszcze wam powiem, bo nie dopowiedziałem, bo ja tam wczoraj mówiłem tylko o prowadzeniu hodowli w czasie zimowym, no nie, że ten to daje, czy to daje. Oczywiście latem, w czasie lotów, gdzie są zawody, dużo rzeczy więcej daje, no. Daje różne aminokwasy, daje białko, no bo to muszą mieć gołębie po prostu. Jak gołąb przychodzi zmordowany, no to on musi mieć białko, takie ATP kupuje się w sklepie gołębiarskim, białko muszą mieć podane, magnez, różne rzeczy po prostu daje gołębiom po locie, żeby zregenerować tego gołębia. Przecież jak ktoś z was pewnie Wie, jak przychodzi gołąb nieraz wieczorem czy na drugi dzień do domu, skóra i kości nieraz jest gołąb. Gołąb po prostu tak szybko się odchudza podczas takiego lotu, że masakra, no. Także to trzeba takiego gołębia jak najszybciej odbudować, zregenerować, no i trzeba, no, mikroelementów różnych organizmowi dostarczyć, żeby po prostu ten gołąb się zregenerował, żeby doszedł do siebie. O, tu na przykład ten preparat jest bardzo dobry, polecam. W czasie lotów go podaję, no. W czasie lotów go podaję ten preparat. To jest jeden z wielu, no wiecie, teraz nie będę, mam szafkę nieuzupełnioną, także no. Poza tym, no jeszcze nie mówiłem wczoraj, szczepienia podstawa. Jest wiele spekulacji, wiele ludzi nieraz słyszy różne poglądy, a ja to nie, mądrali przeważnie na targu, o ja nie szczepię gołębi, on nie, bo nie tego, przyjaciele, no szczepienie to jest podstawa, no tak jak dzieci się małe szczepi, no nie, no to się i gołębie szczepi. Szczepionka to jest po prostu wprowadzenie do organizmu osłabionych tych bakterii, które gołąb zwalczy i jak organizm gołębia zwalczy, jak on zwalczy to potem jak przyjdzie prawdziwa choroba, no to ten gołąb zwalczy i po prostu zwalczy po prostu i tą chorobę. Także no na paramyksowirozę, bo to jest nieuleczalne raczej dla gołębi, no wiadomo, się daje witaminę B-kompleks, żeby gołębie, które nie dostały jeszcze kręćka tak zwanego, żeby nie dostały, no bo te, co już dostaną, no to raczej już to nieuleczalne. Także tylko szczepionka ratuje przed tym, żeby te gołębie nie zachorowały. Kolumba polecam, bardzo dobra szczepionka, no ja w tamtym roku szczepiłem w czerwcu, zawsze szczepię młódki, szczepionką Kolumba szczepiłem, a w grudniu albo listopadzie mykosalmowirem przeszczepiłem jeszcze raz młódki, znaczy tegoroczne gołębie z danego roku i roczniaki. Starszych gołębi nie szczepię, bo to moim zdaniem nie ma sensu. Niektórzy szczepią, no ale to już wiecie, jak to uważa, ponieważ gołąb, tak jak dzieci, no nie, dzieci się małe szczepi, nie szczepi się dorosłych ludzi, no nie. Także gołąbki szczepimy, bo to podstawa. Tak jak jeszcze wczoraj powiedziałem, nie robimy ślepych kuracji, bo to jest najgorsza rzecz, jaka coś może być, po prostu leczyć gołębie zdrowe, no nie. No to tak jakbyś sobie zrobił kurację na przykład, no jesteś zdrowy, no i robisz sobie chemioterapię po prostu, bo sobie robisz kurację a propos, żebyś na nowotwór nie zachorował, no i se robisz chemioterapię, no <laughs> tragedia, no człowieku, wykończyłbyś się. No to tak samo i gołębie, wiecie, no nie robimy, nie leczymy gołębi zdrowych po prostu. Zdrowe gołębie się daje różne rzeczy, żeby po prostu pomóc im zdrowie utrzymać, czyli naturalne rzeczy po prostu typu czosnek, typu po prostu jakieś witaminki, typu, no. Także przyjaciele, w ten sposób dziękuję ślicznie, subskrybujcie mój kanał cały czas, już jest 300 nowych subskrypcji, tam widziałem prawie 900 już jest w sumie. Wierzę, że przez ten, dzisiaj jest niedziela, no jak może dojdziemy do 1000, by było świetnie. Także dziękuję bardzo, pozdrawiam jeszcze raz, dobry lot.